Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, piątek. Robimy oczywiście standardowo szybką analizę tego, co się dzieje na rynkach krypto. Dodatkowo dzisiaj będą jeszcze indeksy. Kto już zaczyna weekend i komu podoba się to nagranie, to zachęcam Was do zostawiania łapek w górę i do subskrypcji tego kanału. No a my lecimy po kolei standardowo od przejrzenia co ciekawego na CoinMarketCap i widzimy, że w ostatnich dwudziestu czterech godzinach największe wzrosty na coinie Bone ponad siedem procent, a największe spadki X D C Network ponad pięć procent, więc nie jest aż, aż tak dużo, no ale warto też obserwować, co się ciekawego tutaj na rynkach dzieje. Zobaczmy od razu indeks chciwości i strachu, gdzie aktualnie na poziomie pięćdziesięciu dwóch, czyli na poziomie neutralnym, a wskaźnik Altcoin Season Index pokazuje dzisiaj poziom trzydzieści trzy, więc pomalutku się tutaj wspinamy do góry, no ale pamiętajcie o tym, żeby tutaj był altcoin season, to po pierwsze musi mocno dominacja spaść i nawet przy tym spadku tej dominacji nie będzie od razu takiego wystrzału na altach, bo przy ewentualnych spadkach bardzo dużo tutaj kapitału poleci w stablecoiny, więc musimy być tutaj tego świadomi. I tak, taka informacja od razu na początek z wyprzedzeniem, no to w drugim tygodniu sierpnia, czyli od siódmego do jedenastego, nie będzie w ogóle nagrań z codziennej analizy kryptowalut, z tego względu, że udaje się na urlop, też trzeba odpocząć, no i w tym tygodniu nie będzie w ogóle nagrań. Oczywiście z patronami na Discordzie będę w ciągłym kontakcie, na pewno będzie tak jak ostatnio rozpiska z zagraniami, z poziomami na cały nadchodzący tydzień, no i też będę tam regularnie zaglądał i ewentualnie modyfikował te zagrania, no ale po prostu nie chcę brać ze sobą sprzętu do nagrywania filmów, chcę sobie od tego troszkę odpocząć i wrócić z jeszcze większą energią do następnych, następnych filmów w następnych tygodniach. Warto też wspomnieć, że już trzeciego sierpnia Na Discordzie będziemy robili live'y, taki live trading, gdzie będziemy sobie live sprawdzać, co tutaj się ciekawego dzieje i będziemy wyznaczać sobie pozycję do zajmowania i myślę, że to w każdy czwartek będziemy robić sobie takie live'y. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak tutaj patroni zadecydują, kiedy im najbardziej pasuje. Ja staram się być bardzo elastyczny właśnie pod to. Myślę, że to będzie bardzo fajna tutaj opcja, a może za jakiś czas będziemy robili również tutaj na YouTubie, tutaj z włączonym czatem będziemy sobie też robić takie live'y dla osób tutaj z YouTube'a, więc jeżeli podoba Wam się taka fajna propozycja, no to pamiętajcie, aby polajkować i subskrybować kanał. My lecimy już z analizą, zaczniemy sobie oczywiście od Bitcoina, który cały czas tutaj w konsolidacji powyżej dwudziestu dziewięciu tysięcy. No i powiem Wam, że ja spodziewam się tutaj na nadchodzący tydzień następny właśnie tutaj próbę jeszcze jednego zejścia, tak jak mieliśmy tutaj właśnie z trzydziestu tysięcy na dwadzieścia dziewięć, no to podejrzewam, że będziemy mieli tutaj zejście z dwudziestu właśnie dziewięciu tysięcy właśnie tutaj na tą strefę, którą sobie od razu przedłużę, która jest tutaj aktualnie między dwadzieścia siedem tysięcy osiemset a dwadzieścia osiem tysięcy sto czterdzieści. I tutaj spodziewam się, że w tym miejscu również zrobi nam się dłuższa konsolidacja. No ale przy, nawet przy takich konsolidacjach można dosyć sporo dla siebie również ugrać, więc to też będzie fajna okazja tutaj do rozegrania jakichś fajnych wejść. Ja teraz sam osobiście czekam, bo mamy tutaj delikatną podbitkę. No i w dniu dzisiejszym może jeszcze być próba odbicia od tej czerwonej linii. No i gdybyśmy faktycznie tutaj dostali pod wieczór taką podbitkę, no to w okolicach dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset dobra opcja do załadowania się choćby w krótkoterminowego longa, albo jeżeli tutaj korzystacie tak jak ja z giełdy BingX, gdzie mamy stop lossa kroczącego, no to nawet tutaj założenie takiego stop lossa kroczącego z pozycją powiedzmy stop lossa na wejściu jest opcja, żeby tutaj pociągnąć właśnie do tych dwudziestu ośmiu tysięcy. Myślę, że to jest spokojnie do zrealizowania, więc czekamy tutaj też na trochę większy wolumen, żeby tutaj faktycznie coś się mocniejszego zadziało.
Zobaczmy sobie od razu od Maximusa wszystkie tutaj wskaźniki. Zacznijmy od order booków, które wyglądają tutaj w miarę naturalnie. Po stronie zakupowej troszkę większa ściana na dwadzieścia dziewięć tysięcy i na dwadzieścia osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt, a po stronie sprzedażowej mamy taką dużo większą ścianę właśnie tutaj w okolicy dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset, czyli już tutaj blisko trzydziestu tysięcy buduje się właśnie taka ściana sprzedażowa, chociaż bardzo w to wątpię, żebyśmy aż tutaj dolecieli. Widzimy tutaj w tym miejscu w okolicach dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset, że mamy bardzo mocne ruchy, więc tu właśnie w okolicach e, tych ścian, co nam się tutaj budują, w tym miejscu właśnie jest ta czerwona linia, e, więc tutaj można się spodziewać e, większego odbicia. No ale pamiętajcie, order booki bardzo szybko, dynamicznie się zmieniają przy jakichś większych ruchach, więc warto obserwować je tutaj na bieżąco. No i pamiętajcie, z linku pod filmem macie do nich również dostęp, możecie również je wykupić sobie, żeby mieć do nich już bezterminowy też dostęp. Myślę, że jak ktoś podchodzi na poważnie do tradingu, to warto też wspomagać się właśnie takimi wskaźnikami. A na wskaźnikach ProCharts widzimy tutaj, że cały czas pomału tutaj rośnie ilość rezerw bitcoinów, no ale za to stablecoinów dosyć sporo ubyło i gdybyśmy teraz w takiej sytuacji mieli chęć właśnie sprzedaży tych bitcoinów przy tak małej ilości stablecoinów, no to możemy spokojnie liczyć na ten zjazd na dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. Więc pamiętajcie, warto obserwować i wiedzieć, co się tutaj wewnątrz też dzieje. Może dać to nam naprawdę fajny podgląd tej sytuacji. I co ciekawe, widzimy tutaj na wskaźniku C B R, no, że indywidualni kupujący raczej tutaj wyłączyli się zupełnie z działania na Bitcoinie. Widzimy, że tutaj instytucje przejęły całkowicie praktycznie kontrolę. Lecimy dalej do wykresów. Od razu zobaczmy sobie Ethereum. Ethereum sobie radzi troszkę lepiej od Bitcoina, no ale widzimy, że jest cały czas tutaj praktycznie na połowie drogi między tą niebieską linią Fibo na tysiąc osiemset dwadzieścia cztery, a tym białym oporem, który jest bardziej tutaj poziomem psychologicznym, ale wielokrotnie no tutaj cena reagowała, więc warto o nim wspomnieć, czyli tysiąc dziewięćset dolarów. No i tutaj myślę, że zarówno na jednym i na drugim poziomie można przygotować również sobie jakąś pozycję, no ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną. Warto tutaj rozsądnie podchodzić do swojego kapitału. Jeżeli nie potraficie, to pamiętajcie, Są konta demo, są coiny testowe jak na giełdzie BingX i na tym sobie próbujcie i testujcie, a nie na żywej gotówce. A my lecimy dalej, zerknijmy sobie do Litecoina, który dzisiaj na poziomie dziewięćdziesięciu jeden dolarów. No i widzimy, że tutaj cały czas bardzo fajnie nam Litecoin reaguje na tych wszystkich liniach. Ja co prawda czekam na jakieś głębsze zejście do okolic osiemdziesięciu bądź osiemdziesięciu czterech dolarów. Myślę, że to będzie tutaj fajne miejsce do założenia jakiejś pozycji i na pewno na weekend będę sobie tutaj ustawiał jakieś małe longi, zapewne i z jednego, i z drugiego miejsca. Co ciekawe, nie będę tutaj na pewno na osiemdziesięciu czterech dolarach szalał za bardzo z dźwignią, ale też nie będę dawał stop lossa na wypadek zejścia tutaj do osiemdziesięciu dolarów. Odpali mi się wtedy drugi long, uśredni mi cenę, no i wtedy będziemy czekać na kolejne wzrosty, ponieważ ja tutaj myślę, że spokojnie jeszcze w sierpniu zobaczymy Litecoina w okolicach stu dolarów i tutaj no może być po prostu jeszcze ciekawie, dlatego ja czekam tutaj na zaliczenie tych poziomów, ale do tej pory widzimy, że tutaj ta czerwona linia hamuje nam troszkę te spadki. To był Litecoin. Teraz zerknijmy sobie na DigiByte. Gdzieś tutaj mi się mignął, który cały czas tutaj walczy wokół tego białego poziomu. I powiem Wam, że tutaj za chwilę możemy dostać kolejny zjazd wybijający tutaj ten dołek. No i tutaj zasięg tych spadków. Myślę, że tutaj do tego dołka poprzedniego jest też wykonalny i wtedy z tego dołka jest bardzo fajna tutaj opcja założenia sobie jakiegoś fajnego longa, ale tylko bym tutaj celował take profitem właśnie do tego poziomu, gdzie teraz aktualnie się znajdujemy. To był DigiByte. Teraz zobaczmy sobie Hederę, która aktualnie lekko ponad pięć centów. No i Hedera dobiła nam tutaj do tej pomarańczowej linii, która znajduje się praktycznie równo na pięć centów. No i tutaj dostaliśmy właśnie z sześciu centów ten zjazd, który aktualnie tutaj nam delikatnie odbija, jednak to odbicie jest dosyć słabe. I tutaj prognoza jest taka, że możemy zejść jeszcze tutaj do czterech i pół centa. I tutaj myślę, że to jest tylko kwestia czasu, aż przebijemy, bo tutaj spodziewałem się dużo większego odbicia.
No a teraz widzimy, jest tylko delikatne odbicie i już z powrotem zawracamy w dół, więc myślę, że jeszcze dzisiaj znajdziemy się poniżej tego pomarańczowego poziomu. Lecimy dalej. Jaśmy, które tutaj leci sobie dzisiaj dosyć fajnie do góry. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin mamy ponad siedem procent wzrostów. No i tutaj przed nami mamy tu bardzo fajną strefę do zawrócenia tych wzrostów, która znajduje się równo tutaj z tymi szczytami poprzednimi z czternastego lipca. No i jestem bardzo ciekawy, czy tutaj faktycznie cena nam będzie chciała zawracać. Potencjał tutaj do wybicia tego dołka z dziesiątego czerwca jest, tylko po prostu czekamy tutaj na jakiś większy impuls. No i dzisiaj faktycznie mamy te wzrosty i one mogą tutaj spowodować jeszcze głębsze zejście. Zwróćcie też uwagę, że cena już nam się zatrzymała niżej niż poprzedni dołek, no i te szczyty i, i dołki są coraz niżej, więc możemy tutaj do tej strefy nie dolecieć, co by tutaj nam sugerowało wybicie po pierwsze tego dołka z dwudziestego czwartego lipca, no i potem zejście jeszcze niżej, poniżej właśnie tego dołka z dziesiątego czerwca, więc myślę, że tutaj cały czas jesteśmy, mimo tego wzrostu, który jest dzisiaj, no cały czas w spadkach, więc tutaj bym lepiej uważał z dźwigniami dosyć dużymi. Warto tutaj podejść na chłodno i z rozsądkiem do tego, co tutaj może się faktycznie wydarzyć. I ostatnia kryptowaluta na dzisiaj to jest Mana. Do Many dawno nie zaglądaliśmy, a Mana tutaj walczy ze wsparciem na trzydzieści osiem centów. No i widzimy, że praktycznie od dwudziestego czwartego lipca tutaj walczymy z tym poziomem. No i tutaj dosyć słaba jest ta reakcja i też wszystko wskazuje na to, że możemy tutaj zejść i podążać pomału do tego wsparcia do okolic trzydziestu czterech centów. No i to by był już dosyć solidny spadek akurat. To by było z kryptowalut wszystko. Teraz zerknijmy sobie tylko na indeksy S P pięćset. Bardzo fajnie tutaj nam zawróciło. No i teraz w dniu dzisiejszym otworzyło nam się dosyć sporo wyżej. Zrobiła nam się luka, ale myślę, że tutaj spokojnie za chwilę tą lukę wypełnimy. No i jak znajdziemy się poniżej tego poziomu na cztery tysiące pięćset czterdzieści cztery dolary, no to wtedy mamy tutaj potencjał do zjechania niżej. Ja osobiście tutaj wychodziłem już z shorta, z tego względu, że tutaj po tych informacjach dosyć pozytywnych na rynkach dosyć mocno ruszyliśmy ostatnio do góry właśnie po Fedzie i tutaj wolałem jednak zamknąć na delikatnej stracie. Robiliśmy to podczas live'a z okazji Fedu i myślę, że to była w miarę dobra decyzja. Indeks Dow Jones bardzo fajnie tutaj zareagował na tą żółtą strefę, no i zaliczył spadek do trzydziestu pięciu tysięcy dwustu trzydziestu dolarów i również dzisiaj otworzyła nam się giełda z luką troszkę wyżej, ale nie jeszcze w tej żółtej strefie. No i ja tutaj też liczę na zejście jeszcze niżej. Sam osobiście mam tutaj z tej żółtej strefy odpalonego shorta, więc cały czas cierpliwie czekam. DAX, DAX tutaj akurat poleciał dosyć wysoko, przebił opór na szesnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy euro. No i tu pomału zaczyna chyba też zawracać. Wybił delikatnie tutaj ten szczyt z szesnastego czerwca i może to faktycznie skutkować, że będzie teraz próbował zawracać. Jeżeli pójdzie wyżej, no to tutaj ma dosyć spore pole do popisu. Teraz zobaczmy sobie naszego wiga, który tutaj po tych spadkach z czerwonej strefy wrócił bardzo szybko i poleciał wyżej niż zakładałem. Aktualnie na dwa tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych, ale tutaj też spodziewałbym się za chwilę zawrotki w dół, która może odbyć się właśnie w następnym tygodniu. No i na koniec Nasdaq, którego też mamy otwartego na Discordzie, gdzie tutaj właśnie na piętnaście tysięcy siedemset trzydzieści pięć dolarów wchodziliśmy w shorta. No i widzimy, że tutaj cena za każdym razem jak dolatuje do piętnastu tysięcy czterystu dwudziestu pięciu dolarów, no to zawraca z powrotem do góry. No i ja jestem bardzo ciekawy, co tutaj wydarzy się, kiedy doleci właśnie do tego naszego poziomu, gdzie wchodziliśmy. Więc ja nie zamykam, czekam cierpliwie. No zobaczymy, jak tutaj się sytuacja na Nasdaqu rozwinie. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Dziękuję tym, co lajkują, subskrybują i słyszymy się oczywiście jutro przy sobocie. Będzie również aktualizacja portfela sto razy sto. No i zerkniemy sobie również tutaj na mniej takie popularne kryptowaluty.
I myślę, że to będzie akurat troszkę bardziej atrakcyjne. A jutro słyszymy się nie z samego rana, a bardziej w godzinach takich jak dzisiaj. I pamiętajcie, jutro też na Twitterze wleci informacja o wydarzeniach ekonomicznych i wydarzeniach w krypto na cały nadchodzący przyszły tydzień. Do usłyszenia w takim razie, do jutra. Hej.